Nowa siedziba Państwowej Straży Pożarnej przy ulicy Świętego Floriana w Turku oficjalnie została oddana do użytku. Całkowity koszt inwestycji to dwanaście milionów siedemset czterdzieści tysięcy złotych. Budowa strażnicy trwała pięć lat. Nowo otwarty budynek to zespół dwóch obiektów połączonych łącznikiem. Powierzchnia części administracyjnej, socjalnej oraz garaży wynosi ponad tysiąc osiemset metrów kwadratowych.
Jest to spełnienie marzeń życiowych, można tutaj powiedzieć. Rzeczywiście strażakom się nie śniło, jak powiedziałem w swoim przemówieniu pięć lat temu, gdzie był wmurowany kamień węgielny z okazji czterdziestolecia zawodowej Straży Pożarnej. Po pięciu latach wytężonej pracy, budowy obiektu na czterdziestopięciolecie zawodowej Straży Pożarnej w Turku mamy ten wspaniały obiekt w tym dzisiejszym dniu szóstego grudnia na, na Mikołaja. Jeszcze raz zapewniam, że na pewno nie śniło się strażakom turkowskim o takim pięknym, wspaniałym obiekcie. W swoim wystąpieniu podkreśliłem, cały ciężar budowy, finansowania był na rękach pana wojewody, z udziałem środków wojewódzkich. Z racji tego, że było to budowane w etapach, udało się nam te pewne na, na tą budowę zaoszczędzić te pieniądze. Strażacy na pewno mają to wszystko, co im potrzeba, jeśli chodzi o szkolenia, jeśli chodzi o sale wykładowe, o, o podnoszenie sprawności fizycznej poprzez na, na siłowni czy na wielofunkcyjnym boisku sportowym.
W dniu otwarcia pierwsza część uroczystości nawiązywała do obchodów dziewięćdziesiątej piątej rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Z tej okazji strażakom P S P przyznano medale, odznaczenia oraz nominacje na wyższe stopnie służbowe. Kolejnym punktem było wręczenie okolicznościowych podziękowań za wsparcie finansowe i pomoc w budowie strażnicy. Uczestnicy uroczystości mieli również możliwość zwiedzania budynku oraz zapoznania się ze sprzętem ratowniczo-gaśniczym znajdującym się na wyposażeniu jednostki.
Strażnica mi się bardzo podoba, jest nowoczesna, dobrze zrobiona, funkcjonalna. A ja z racji tego, że jestem także ochotniczym strażakiem, cieszę się, że mamy tutaj swoje biuro i możemy wspólnie ze strażakami Państwowej Straży współdziałać i współpracować.
Zadowolenia z nowej strażnicy, będącej wizytówką nie tylko P S P, ale również całego powiatu tureckiego, nie krył starosta Zbigniew Bartosik.
Myślę, że w tej kadencji udało nam się pokazać coś na skalę kraju. Myślę, że jest to jedna z najpiękniejszych strażnic w naszym kraju. A dzień też szczególny, Dzień Świętego Mikołaja, dlatego niezmiernie cieszę się, że dla naszych druhów, strażaków z Państwowej Komendy Powiatowej Straży Pożarnej w Turku ten wymarzony dzień, kiedy mogli z tych ciasnych pomieszczeń w środku miasta przejść do przestronnych, funkcjonalnych pomieszczeń, jest znakomitym prezentem. Wierzę w to, że, o czym mówiłem zresztą, że będą jak najrzadziej wyjeżdżali z tych pomieszczeń, aby ratować mienie i życie ludzi naszego powiatu.
Budowa strażnicy sfinansowana została przez Starostwo Powiatowe z Turku, Komendę Główną Państwowej Straży Pożarnej oraz Wielkopolski Urząd Wojewódzki.